Siema rodzinka, siema Burgerek Dawid. Dzisiaj zmieniłem sobie ustawienia, żeby było lepiej, jeszcze lepiej. Więc mam nadzieję, że będzie w porządku dzisiaj. Bo widać, że zmieniłem sobie zamiast na bitrate obrazu na jakiś, nie wiem, 2,5, to dałem na 5000 aż. Więc ogólnie to dobrze. Tak zrobiłem chyba. Ale wraz widać, że jest za wolniutko.
Nie będę oglądał niestety. Ja się prawie wczoraj spaliłem. Dlaczego? Czemu tak? Dzisiaj zmieniłem ustawienia. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Dzisiaj mam teraz jakość tutaj najlepszą, jaką mogę tutaj ustawić. Bo mam na ustawienia, na bitrate obrazu na 5000, więc myślę, że jest ok. Bitrate obrazu jest na 5000 kbps. Tak to się... No wiem, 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 ale nie chcę niestety już... Znaczy, nie mogę teraz niestety, więc sorry, sorry, sorry. No, bo był Sylwester właśnie. Był Sylwester. Jak wiadomo. Kiedyś to, nie wiem, był kiedyś no, dobry net, no w miarę był. Ale widzę, że tutaj bitrate, że tutaj no raczej jest ok. Bo jak widzę, chyba jest ok, jak patrzę na telefon. Co tutaj zagrać? Nie rzucaj obbi. A czyli nie wychodzimy, czyli nie mogę wyjść. Sorry. Sorry, że są lagi. Bo widzę, że jest słabe połączenie. Jest 5, ja mam bitrate obrazu na 5000, a jest 3000, coś w takim stylu. Więc nie wiem. Tu fajerwerka wybuchła bardzo nisko. A, dlatego. Rozumiem, ale... Ty, co tu się stało? Ej, co tu się stało? Ja pierdzielę, ja się zesrałem. Ej, ja myślałam, że będzie coś innego. Nie, nie. Nie zesrałem się, ale no wiadomo. Każdy ma... I widać, że chyba 3000 wystarcza. Wystarczy. Ale nie wiem, nie chyba. O kurde. I się live zepsuł. Chyba. U mnie. Jak patrz. O, właśnie już. Nie, no tutaj są lagi, mega. O matko. <laughs> Ale no, jak? O, dopiero, tak? Dopiero? Super. Naprawdę. Co, nie mogę wyjść? Mogę. Mogę wyjść. Nie wiem, o co chodzi w tej grze. Naprawdę. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Ja.
Sepsal, siema, siema. Siema, siema. No. Fajnie to zrobione. Ale tak ostrzega, żeby nie wyjść. A nie. Co? Ej, czemu mi live jakby zakończyło, jakby. Samo mi zakończyło live'a. Okej, ty. Co się dzieje? What the fuck? Ej, coś mi się z live'em dzieje, znaczy u mnie się coś dzieje dziwnego z live'em. Naprawdę. O. Chyba muszę na tą. Na ten. O, dzięki rodzinka za 5 złotych. Dzięki, dzięki. Dzięki. Dzięki bardzo. Dziękuję.
Rodzinka. 5 złotych. Dwukropek nawias zamykający nawias zamykający nawias zamykający.
<laughs> Fajne. No, dzięki za 5 złotych. Kolejne 5 złotych. Zaraz będziemy mieć. No. Będziemy mieć już cel cały. Ja. Ja muszę chyba na ten. Muszę. Ale. Dobra, skaczemy. Lecimy. O matko. O. Okej, ej, łatwe bardzo. Bardzo łatwe obby, naprawdę. Mega łatwe. Zaciąłem, dobra. Trochę nudne. <laughs> Musi być coś bardziej takiego, wiecie. Ej, ja muszę chyba zmienić bitrate obrazu, naprawdę. Mogę podczas live'a to zrobić? Ej, chyba mogę podczas live'a to zrobić. Czekajcie, ile ustawić? To ja ustawię sobie na.
Na 4000? 4000. Dobra. Ustawiam na 4000. Czaisz? Podczas live'a. Najsilniejsze pole bitew. Nie zrzucaj obbi. Dalej coś z tym. Z netem jest. Chyba. Czekajcie, czy zmieniła jakość? Czekajcie. Czekajcie troszeczkę. 1080p. Czy taka jakość wystarczy? Wystarczy. O matko. 4000 wystarczy. Ech, dołącz do mnie. Nie wiem, czy dołączyć. Nie wiem, czy dołączyć. Nie wiem, czy dołączyć. Naprawdę. Nie wiem. Czekaj, Sponge Boy. <laughs> Sponge Boy. Sponge Boy. Sponge Boy, Sponge Boy. Sponge i Boy. Czy to ma sens? Trochę. Ale nie wiem, nie do końca. Ej, ale to w grze mi nie zadaje obrażeń normalnie. O, no teraz to tak. Ach, matko, matko, matko. Naprawdę. Czekajcie, czekajcie. Coś zobaczę. Coś zobaczę. Zaraz nagrywamy? O! Zaraz nagrywamy. Znaczy nie wiem, czy... Nie mogę. Sorry.
Zaraz dołączę. Zaraz dołączę. A, to jest na niego! Czekajcie. Połączenie powiodło się. SpongeBob. Dobra. Siema.
No, siema.
Siema, siema. Dobra, w ogóle poczekaj, ja zaraz ten sobie. Ja teraz robię live jakby co, więc ludzie się pewnie nie będą cierpliwić. Się niecierpliwią pewnie. Jak zwykle. O, ma już zrobię live'a. A już on. O. O. To się dzieje. O, dobra. Jaką ma jakość? Taką jak ja mam. Dobrze. Nie ma problemu.
Nie wiem, czemu Olek nie dołącza.
Aj, to nie wiem, to nie wiem, to już nie wnikajmy. Ej, a to będzie na twój kanał nagrane?
Co?
To będzie nagrane na twoim kanale?
No.
A. Okej.
A widziałeś te nowe filmy? A widziałeś te nowe filmy? Wycinamy drzewa i jem cały świat.
A no, jem cały świat tylko widziałem. O co tu chodzi?
No i też wycinamy drzewa tam wrzuciłem.
Mhm. Jak my mamy tutaj przejść? Ja nie wiem. Jest tylko 5 osób na live. A wiesz, kiedy zacząłem live'a?
A ty live robisz?
13 minut temu.
No.
Więc no, zdecydowałem się zrobić tego live'a i...
Dobra.
O, zaliczyło! <laughs> Jak ja. O. O. Przyszłem.
Ej, no co jest?
Ale ja tutaj mam jakieś, nie wiem, jakieś mam... Nie wiadomo co.
Ja nie wiem, ja piszę do Olka, on nie dołącza.
Pierdziele. <laughs> Typowa rozmowa. Dołącz tak, ale ja nie mogę, no nie mogę, no teraz gadam z kolegą, no. Rozumiesz? Sepsel? Mam nadzieję. Więc tak, mogę jednocześnie gadać z tobą i no, do czatu mówić. Do tego, tak! Dobra, to teraz do czego?
A widzowie mnie słyszą? A widzowie mnie słyszą?
Nie, chyba troszeczkę, ja nie wiem.
A, dobra.
Więc musisz być dla nich uczciwi. Trzeba być z szacunkiem do widzów, a nie tylko, nie wiadomo, do mnie.
Wiem.
Ponieważ tutaj nie jest najważniejszy admin.
Ej, czekaj, zaraz zadzwonię. Czekaj, zaraz zadzwonię.
Dobra. Dobra. Od razu mi zakończyło. Za to moderator, za dołączenie i no właśnie, jak będziesz długo na tych live'ach, no to się zdecyduje. To zdecyduję, czy ty będziesz miał moderatora, czy nie. A on już nagrywa. A czemu? A nie, jak nie będziecie na kanale głosować, to zrobię. A... I myślisz, że mnie przekonasz tym, tak? Zaraz i sam to zrobię. Znaczy zaraz i tak dołączę sam do tego kanału. Gdzie ja miałem głowę? Właśnie ja miałem głowę gdzieś w dziwnym coś. O. No znowu mi się dzieje z tą głową. Proszę, no. No halo! To jest ta gra jest do dupy. Przestań mi wywalać jakoś dziwne miejsca. Bo się nie da. Blob 18, czemu tutaj jest Cristiano Ronaldo i Speed? <laughs> Nie wiem. <clears throat> Co sekundę zyskujesz jeden prędkość. Oby, oby, oby.
Ej, Sebek, ty grasz w taką grę, ale ja nie mogę do ciebie dołączyć.
A teraz możesz czy nie?
O, teraz już mogę.
O, no do tej to dobrze.
Tak, teraz mogę, teraz mogę.
To dobrze.
Dołączam.
Ja mam już więcej prędkości.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem, zobacz.
A tutaj, bo ty szary jesteś.
A no bo pewnie ci się nie załadowała jeszcze gra.
Czekaj.
Nie? Wiadomo.
O, dobra, jesteś już kolorowy.
No.
Czekaj, idę po ładowarkę.
Ty też jesteś.
Ale mi grę zacina, znaczy mi grę tak dziwnie. Wiesz. Ej. Ej, chcę wrócić do ziemi, halo. Gdzie ty jesteś? O. Gaz, gaz. Szybko spierdzielam. Gdzie ty jesteś?
Już jestem. Ej, jak na live jest takie szumienie, to tato przyszedł odkurzyć, ale
Nie przeszkadza. To ci powiem. Jedynie.
Czekaj, bo ja mam jednego spina. Zespinuję. Nie wiem, Olek mi nie odpisuje.
Dobra, chyba kończymy tego live'a, bo coś tak dziwnie.